Brawami. To mieszkanka Nowej Rudy, która teraz opowie, jak ważny jest ten szpital. Proszę bardzo. Jak pani ma na imię?
Weronika.
Weronika, oddaję pani głos.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry wszystkim. Ja przyszłam tutaj głośno powiedzieć nie dla zamknięcia szpitala, ponieważ każdy z nas z Nowej Rudy ma tutaj historię związaną właśnie z tym szpitalem. Tutaj rodził się mój mąż, tu leczyli się moi rodzice, tutaj rodziły się moje dzieci. Tutaj ratowano mnie kilka lat temu po zawale. Więc chciałabym powiedzieć, że jeżeli ten oddział się tutaj zamknie, a Nowa Ruda niestety się starzeje i to widać na ulicy, widać to po szpitalach. I dlatego chciałam powiedzieć głośne nie dla zamknięcia tego szpitala. Dziękuję wszystkim.
Brawa dla pani Weroniki.
Na koniec jeszcze, proszę Państwa, chciałam powiedzieć, że jest tutaj z nami dzisiaj pan burmistrz Nowej Rudy, pan Tomasz Kiliński, i że deklarujemy tu dzisiaj z tego miejsca wszyscy, przede wszystkim posłowie i posłanki Lewicy, że będziemy wspierać pana burmistrza we wszelkich działaniach dotyczących tego szpitala. Będziemy działać aktywnie na rzecz tego, żeby udało się go uratować, udało się ten oddział utrzymać, żeby państwo, mieszkańcy i mieszkanki Nowej Rudy nie zostali pozbawieni tej opieki. Dziękujemy Państwu raz jeszcze. Proszę Pani, my... Tak, więc dlatego tutaj jesteśmy, żeby go nagłośnić. Być może właśnie zwrócenie mediów, zwrócenie uwagi mieszkańców Polski na problemy nie tylko przecież Nowej Rudy, bo to jest tylko pewna soczewka, która skupia problemy polskiej prowincji. Dlatego tutaj jesteśmy.
Szanowni Państwo, nie może być tak, że politycy przyjeżdżają jak na wycieczkę do was. Musimy pilnować, żeby politycy byli na co dzień w takich miejscowościach. Ja Państwu gwarantuję, że będę pilnował, żeby nasi parlamentarzyści tutaj byli na co dzień. Ale to nie jest tylko problem szpitala. Drodzy Państwo, tych problemów w takich miejscowościach jak Nowa Ruda jest dużo więcej. Państwo wiecie, że gdyby takie złe powietrze, jak Państwo oddychacie tutaj w Nowej Rudzie, było w Warszawie, to politycy natychmiast by sobie poradzili z tym problemem. A Państwo zostawili samych. Gdyby dostęp do szpitala był tak ograniczony jak w Nowej Rudzie w Warszawie, to politycy pierwsi by to załatwili w tej Warszawie. I dlatego trzeba tego pilnować. Jest pomysł. Więc co trzeba zrobić? Trzeba wprowadzić po prostu większe nakłady na służbę zdrowia. Koniec z dyskusją o tym, gdzie przelewać z pustego w puste. Trzeba to zrobić. Rządzących, rządzących, rządzących. Dzisiaj, drodzy Państwo, ustalany jest budżet na przyszły rok.
Dzisiaj trwają prace nad budżetem. Proszę Państwa, żebyśmy zrobili wszystko, a my jako posłowie Lewicy składamy takie deklaracje, składamy takie poprawki, ale jak Państwo wiecie, one są odrzucane. Pilnujmy tego, pytajmy polityków, dlaczego te poprawki są odrzucane do budżetu. Dlaczego nie ma pieniędzy na takie szpitale jak w Nowej Rudzie? Po prostu musimy być aktywni w tej sprawie. My obiecujemy, Państwo nas po to wybraliście, żeby tego pilnować. Jest pomysł także na wielki plan wsparcia dla takich miejscowości jak Nowa Ruda, tutaj w tym regionie. Pan Marek Dyduch jest tutaj. Pan poseł Marek Dyduch pracował nad tym planem, kiedy był radnym Sejmiku Województwa. Wiecie Państwo o tym. Nie został on przyjęty, dlatego że rządzący wiedzą, że w takich miejscowościach dostaną mniej głosów niż w dużych metropoliach. Ale takie miejscowości mają też swoją dumę, mają swoich wyborców. I dlatego pamiętajcie Państwo, żeby 10 maja także przypomnieć o tym, którzy o was zapomnieli, że o was zapominają. A tych, którzy pamiętali, żeby o sobie przypomnieć. Bo inaczej nic się nie zmieni. Gdyby mieszkańcy Słupska, kiedy kandydowałem, nie zagłosowali odpowiednio, to pewnie Słupsk by się nie zmienił. I pamiętajcie Państwo, że teraz 10 maja też będziemy mogli zagłosować i będziemy mogli zrobić razem tą zmianę. I o tą zmianę Państwa bardzo proszę. Wszystkiego dobrego dla Nowej Rudy. Wielkie brawa dla Państwa. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze dosłownie dwa słowa, myślę, że ważne dla wszystkich tutaj Państwa. Pani tutaj zadała ważne pytanie, w jaki sposób mamy Was sprawdzić, w jaki sposób po dniu dzisiejszym, po tych deklaracjach możecie Państwo sprawdzić, czy dotrzymujemy obietnic. Ja jestem posłanką wybraną we Wrocławiu, ale związaną tutaj także z Państwa regionem. Pan poseł Marek Dyduch jest posłem wybranym przez Państwa tutaj w okręgu wałbrzyskim. W najbliższych tygodniach zgadzam się z panią. Podpisuję się pod tym pytaniem, gdzie są posłowie Koalicji Obywatelskiej, gdzie są posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Chciałam Państwu wszystkim zakomunikować, że w ciągu najbliższych kilku tygodni wraz z posłem Markiem Dyduchem w Kłodzku otwieramy nasze wspólne biuro poselskie, żeby być na co dzień. Jeżeli chcecie Państwo wiedzieć, gdzie przyjść i zadać nam pytanie, co do tej pory zrobiliście, żeby poprawić sytuację w takich miejscowościach jak Nowa Ruda, to właśnie tam. Będziemy tam prowadzić regularne dyżury i zawsze nasze drzwi będą dla Państwa otwarte, bo zależy nam na tym, żeby działać na dole lokalnie, nie tylko we Wrocławiu, nie tylko w Wałbrzychu, ale także na terenie całych województw, całego regionu. Naprawdę są Państwo dla nas ważni. Jesteśmy stąd, jesteśmy tutejszymi mieszkańcami i wiemy, co to znaczy, kiedy naszej babci, matki czy ojca nie można wysłać do szpitala, bo ten właśnie został zamknięty. Także prosimy o Państwa zaufanie, ale jednocześnie
Sprawdzajcie nas, patrzcie nam na ręce, bo od tego są obywatele.
Dajmy pani, niech pani tu przyjdzie, zapraszam panią. Niech pani powie, co pani chce powiedzieć.
A jak reagują w Kłodzku w szpitalu, jak przywożą pacjentów z Nowej Rudy i z tych wszystkich okolicznych wsi? A dlaczego tutaj? A dlaczego nie do Polanicy? Oni nie mają czasu, oni mają to gdzieś. A my, przecież tu jest dużo starych ludzi. Przepraszam za wyrażenie. Są wszystkie wsie naokoło. To kiedyś były dwa szpitale w Nowej Rudzie, a teraz jednego tak, a jeden się spalił, nikt go nie odbudował i jednego oddziału nie potrafią utrzymać, który by nam ratował życie. Jaki był ten oddział, to była izba przyjęć, a teraz myśmy zostali w czarnej D.
Dzięki. Brawo dla pani.
Nie dlaczego pan tu przyjechał. Nie szkodzi. Ja chciałam podziękować przede wszystkim panu Dyduchowi, bo ja od 16 sierpnia dzwoniłam codziennie. Pan Dyduch może powiedzieć, że zamykają nam szpital. I co rusz to monitorowałam. Wieczór, rano już powiedziałam, że chciałam pana przeprosić, ale dziękuję, że przyjechał i że się zajął Nową Rudą.
Dziękujemy bardzo. Wielkie brawa.
Szanowni Państwo, mnie 14 lat nie było w parlamencie, nie miał się tym kto zająć, ale wróciłem i to nie będzie prosta sprawa, żebyście nie myśleli, że przyjedzie Dyduch ktoś i Robert Biedroń jutro będzie, ale nie ustąpimy w tej sprawie, dlatego że te wszystkie pieniążki, które dajemy na służbę zdrowia, to my dajemy jako obywatele. I one się nie należą. Niech będą wielkie kliniki, bo tam też trzeba specjalistycznie leczyć. Niech będą poważne szpitale we Wrocławiu, gdziekolwiek indziej, ale szpital, gdzie jest środowisko górnicze, ludzie schorowani. Przez tyle lat to pokoleniowo ludzie po prostu pracowali w kopalni, byli z tym związani. Faktycznie Nowa Ruda bardzo dużo ma starszego pokolenia, a młodzi gdzie mają mieć jakąś motywację, jak nie będzie tak ważnych spraw jak leczenie, kultura, sport i wszystko, co się wiąże z rozwojem społecznym, edukacja. Więc my na pewno, to nie jest biuro otwierane dlatego, żeby pokazać, że otwieramy, tylko po to, żeby tutaj być i z wami rozwiązywać te problemy. Niełatwe, ale będziemy o to walczyć.
Dziękuję bardzo. Brawa. Drodzy Państwo, dzisiaj niektórzy mówią, że Nowa Ruda jest europejską stolicą smogu. Tak. Słyszałem.
Drodzy Państwo, nie chciałbym, żeby Nowa Ruda była także europejską stolicą braku szpitali. Nie chciałbym, żeby Nowa Ruda była dzisiaj pustynią, jeśli chodzi o młodych ludzi. Bo młodzi ludzie powinni tu zostawać, tu powinni mieć swoje szanse, ale sam pan burmistrz sobie nie poradzi. Potrzebuje wsparcia ze strony państwa. Państwo musi w końcu po erze inwestowania w duże miasta rozpocząć inwestycje w takie miasta średniej i małej wielkości. Państwo musi zacząć inwestować w dobre powietrze w takich miejscowościach, w szpitale, w szkoły. To nasze cywilizacyjne wyzwanie nasze dla nas wszystkich, żeby zacząć o to walczyć. I gwarantuję Państwu, jest jedno miasto w Polsce, które ma dobre powietrze. Wiecie, jak się nazywa? Słupsk. Więc zrobiliśmy to w Słupsku. Zrobimy w całej Polsce. Chciałbym, szanowni Państwo, że jak przyjedziemy tutaj za kilka lat, to Państwo powiecie: panie prezydencie, panie prezydencie, panie prezydencie, przez te lata ciężko pracowaliśmy razem. Ciężko pracowaliśmy razem, żeby Nowa Ruda była europejską stolicą dobrego powietrza, żeby Nowa Ruda miała dobry szpital z europejskimi standardami, żeby do Nowej Rudy można było bez problemu dojechać. Zrobimy to razem? Zrobimy? Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Dzięki.
To samolotów nie kupicie.
Jeszcze raz bardzo Państwu serdecznie dziękujemy. My jadąc tutaj do Państwa na to spotkanie, jeszcze po drodze sobie rozmawialiśmy o tym, co nasi rządzący na stulecie niepodległości mogliby nam dać. I wyszło nam, że naprawdę nie potrzebujemy ławek niepodległości, nie potrzebujemy kolejnych pomników, potrzebujemy 100 tysięcy nowych lekarzy na stulecie niepodległości. I o to prosimy. Dziękujemy bardzo.